Dominik YouTube. Dzisiaj zagramy sobie w Age of Magic. Jest to kolejny odcinek na 21 subskrypcji. Cieszę się, że dobiliście. Mówiłem to już w poprzednim odcinku z Demolition Derby 2. A my przechodzimy do odcinka. Jeśli oglądaliście poprzedni odcinek z Age of Magic, to pewnie pamiętacie, co się zmieniło. Dobra. Ładuj się. Gierko. Bo chcę nagrać odcinek. No w końcu gierko. Nieźle. A, dawno nie było odcinków z Kapitan z Tsubasy. Więc nie wiem. O 3 T. O, tak, tak, tak. I w sumie nie ma nic tak, jakby to powiedzieć, nowego. Nie no. O. A, nie Heroes, kurde, nie będę ulepszał tego. A, i pokażę wam, nie wiem, czy pokazywałem, ale pokażę wam mojego ulubionego skina do tego. Cage. Dobra. Ten to mój O kurde! A zobaczmy sobie ten. Siemano widzowie, zostawcie suba. No ten to mój ulubiony. No ten, kurde, wymiata. Nie no, widzowie, normalnie szok. Szok. Nie no, to chyba najlepszy skin na razie. Nie no, ten też mi się podoba. Ten mi się też podoba. Nie no, w sumie nie tak bardzo. A ten? No, nie mogę powiedzieć, że jest zły. Tylko ta maska mi się kurde... Jedyne, co mi się nie podoba, to ta maska. Ta maska to chyba najgorszy set.
Nie, to jest jeden z lepszych. Te złote akcesoria, te katany, kurde, super. Te shurikeny, no maskę by mogli usunąć. Maskę usunąć i nie wiem. Dać takie normalne białe oczy. Usunąć maskę i może... Nie no, niech zostanie. Ja mówię tylko, jakby mogli zrobić. Kurde, wystraszyłem się lekko. O. Trenować mogę? No, kurde. A dobra, poświęcę parę złotych. I tak mam. Tylko boję się, żeby za wysoko nie pod... Tak, dobrze, idealnie. Nie no, to piszcie, którą chcecie kampanię. Valley of Tre... Nie, no zagramy sobie w to. W to zagramy, widzowie, dzisiaj. Dobra. Nie no, co by tu wziąć? A wezmę sobie tego. Dobra. I wezmę tak. Chwilę, usuń, usuń, usuń. Raz, dwa, kurde, dwa, dwa, trzy, cztery, pięć. Będzie dobrze, będzie. Dobra, gramy. No. I mamy tutaj Tanedę z katanami niebieskimi. No. A to? Niezłe. Ciachnąłby jednym. A, tego się zamienię. Ja zawsze lubię się zamieniać w kogoś. A tymczasem atak. A walę cię. Ej, ten healer, kurde, tego trzeba walić. Ok, nie wiem, może młot. Atak młotem. I szybko. Atak! Kurde! Atak! Kurde, tak! Tak, udało się, widzowie. Na hita załatwiliśmy.
Nieważne. Lecimy do końca poziom. Co? Ej, dobra. Musimy, kurde, wiem kogo walić. Tego typa. O kurde, nie, te ciosy znikąd są kozackie. No i tak. Oż ty draniu, głupi. Lecieć na niego. Nie, muszę uleczyć. Co? Ej, ale się zbugowało. A zapomniałam to chyba po... Nie, dobra, nic nie miałem mówić. A to. <gasps> Ale go czepnęło. Wiem, że to on jest. Ulecza. Nie, ten głupi boss. Ja go mam, ja mam tego głupiego bossa i już żałuję. Nie no, żałuję, że na niego zbierałem, bo jest głupi. Jak sam powiedziałam, głupi boss jest głupi. Taka zasada w sumie. Dobra, runda do końca i kończę odcinek. I patrzcie, co dostaliśmy. O, super intro. I to na tyle. Cześć. To na tyle. Cześć.